Witajcie, przepisu nie szukajcie. Słuchajcie, tak właściwie długo się zastanawiałam, jak nazwać dzisiejszy odcinek. Bo równie dobrze, może to być po prostu kotlet mielony, może to być faszerowana na przykład cukinia, albo papryka, albo też gołąbki. A najważniejszy jest w tym wszystkim farsz. I to mądry farsz. Dlatego mądry, że pełnoziarnisty, z kromką takiego prawdziwego, pełnoziarnistego, żytniego chleba na zakwasie. Po prostu zamiast bułki go dodam, a reszta właściwie się niczym nie różni. Mamy tutaj dwadzieścia pięć deko mielonego indyka, mamy jajko i mamy cebulę. Do tego jeszcze dodałam po prostu kiełki fasoli, no i dziki majeranek, czyli macierzankę. Mam już wyrobiony farsz, jak również farsz na kotlety mielone i możemy z tego po prostu lepić zwykłe kotlety mielone, jak również nadziewać, faszerować różnego rodzaju warzywa jesienne, jak cukinia czy papryka. Możemy też zrobić gołąbki. I teraz e, najważniejsze, dlaczego e, te nasze kotlety, ten farsz jest bardzo mądry? Dlatego, że wspomaga pracę naszego mózgu, ponieważ połączenie mięsa mielonego z indyka, bardzo bogatego e, w żelazo i aminokwasy takie jak tryptofan, w połączeniu z pełnoziarnistym pieczywem, które zawiera z kolei bardzo dużo witamin z grupy B, jak również magnezu, znakomicie działa na pracę naszego mózgu, jak również nas rozwesela, to znaczy pobudza wydzielanie się serotoniny, czyli hormonu szczęścia. Tak więc w zasadzie dzisiejsze kotlety możemy nazwać... Na... Tak więc dzisiejsze moje kotlety mogę nazwać kotletami na dobry humor albo też gołąbkami pełnoziarnistymi. No to do roboty.
No to mamy klasyczne kotlety mielone. Wystarczy je zjeść nawet bez chleba, na przykład na sałacie czy z pomidorem, bo jak pamiętacie, tutaj jest w środku pełnoziarnisty chleb żytni. Na długo pozostanie uczucie sytości, ponieważ niski indeks glikemiczny ma pełne ziarno zboża. Tak więc długo będziemy syci po takim jednym kotlecie. No to czas na Esa Floresa pod nasze gołąbki z tego samego farszu, z tego samego mięsa. Gołąbki zawinięte, takie malutkie, w liście kapusty pekińskiej. O, proszę bardzo. I jeszcze jeden, chodź tutaj. O, drugie danie. No i pora na faszerowane warzywa. Mamy cukinię, żółtą, zieloną. O, proszę bardzo, jak pięknie wygląda. I paprykę. Można podać na przykład na ostro, jak ktoś lubi, z halisą. Albo też to jest mój olej rozmarynowo-czosnkowo-macierzankowy, po prostu skropić. No i cóż, szybki obiad zaledwie z dwudziestu pięciu deko mielonego indyka plus oczywiście duża pajda dobrego, żytniego, pełnoziarnistego chleba, no oczywiście przyprawy proste. To może będzie dla na przykład mojego syna, to są mielone kotlety. Z tego samego farszu dla mnie będą dosyć dietetyczne, takie malutkie gołąbki w stylu chińskim w liściach kapusty, a faszerowane warzywa po prostu dla mojego męża. Smacznego! Obiad dla trzy czteroosobowej rodziny. Aha, no i oczywiście zajrzyjcie na kanał, subskrybujcie i na opis koniecznie.